Siema, widzowie, witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku robimy raida na naszą wioskę. Dlatego może być ciężko, bo gramy na difficulty hard. No więc w sumie chyba będziemy lecieć. Wy możecie zasubskrybować i dać łapkę na ten czas, a my już lecimy do wioski.
Tak, a szczególnie za tego water skilla na początku.
O, profesjonalnego water skilla. Dobra, lecimy.
Tak, Bad Omen działa tak, że trzeba podejść do wieśniaka i chyba musi być, nie wiem ile minimum wieśniaków, ale no po prostu tam, nie wiem, czy jeden wystarczy. Ale właśnie jak się ma tego Bad Omena, trzeba podejść do wieśniaków i się pojawia Raid Omen i wtedy po prostu się zaczyna raid.
Dobra, czekamy, zaraz mamy raida. I będzie ciężko, bo to jest najmocniejszy raid w grze. To no, będzie ciekawie.
Okej, no i mamy pierwszą falę. Słyszę ją o, gdzieś tam.
Ja przy wejściu.
Tak, tak, tak.
Będą za murami się respić, to bardzo dobrze, że je zbudowaliśmy.
Czekaj, czekaj, czekaj. No ale nie, nie wychodź jeszcze. Obserwować. O!
Co ty gadasz? Nic nie obserwujemy.
Ach, jesteś. No tam, no tam.
Okej.
Jeszcze gdzieś jest dwóch. Knok.
Fajnie. Fajnie, fajnie.
A, nie w tą stronę.
Tam ich nie ma chyba.
Ale tutaj pewnie są tutaj. Uczy się pływać? O, uczą się pływać!
Okej, okej. Chodź tędy.
No dobra.
Będzie szybciej. <laughs> Co? Dobra. Mm. Idziemy. Pierwsza fala za nami, teraz będzie tylko ciężej, więc super. Poza odcinkiem trochę ulepszyliśmy zbroję.
O! Poja- pojawili się w wiosce, nie za murami.
Biorę tych z siekierą. Oni w ogóle nie chcą mnie bić, tylko uciekają.
Spoczko. Bo się boją, bo wiedzą, że jesteśmy lepsi.
Go.
Ja sobie dam taką tarczę.
Opa.
Robię, o. Oj, śmieszny, wrzuciłem przez przypadek.
Dobra, łatwa fala, łatwa. Na chill. Teraz zaraz będą te byki. One będą ciężkie.
Ojej. Nie wiem, ile będzie tych fal.
Są tutaj w środku. O, jest, jest wiedźma.
Co ty próbujesz palić? Czy ja wiedźmę zabijam? Próbuję zabić. O, dobra, zabiłem.
O. Dobra, bijemy tego byka.
Już tak jakby nie ma jeszcze za bardzo jakichś problemów, ale już jest tak troszkę ciężej.
No. Ale na chillu. Siodła będą przynajmniej. Konia się oswoi.
Tak, właśnie, właśnie. Albo wielbłądy też można.
Myślę.
Tylko że właśnie te wielbłądy to są takie troszkę niepotrzebne. Bo do tego, że są wolniejsze niż konie, to jeszcze nie można nic z nimi robić za bardzo.
No.
No i ucieka poza mury.
A teraz wiedźmy teraz, one są trochę problematyczne.
No, bo one leczą ich.
Golemy nam nie pomogą.
Ojej, to się... No, problem nie. Cześć ten ostatni.
Tam pobiegł do villagerów.
Okej. O, dobra, sobie wiedźma.
To drewno z poprzedniego odcinka zebrane w skrzynce.
Hm.
Trochę za dużo go zebraliśmy.
No. W tą stronę.
I to dobra, gdzie oni są?
Tutaj, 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 za mną chodź. O, tutaj, no. Chyba widziałem tego, co te duszki respi. Ale...
O, on się przyda, będą totemy.
O. Tylko że jak nas zabije. Ale nie wiem.
Nie ma opcji.
No i czemu ty tam poszłeś zamiast do mnie?
Tu weszli też.
Oj, respi duszki, respi duszki.
Dobra.
Totem! Mamy pierwszy totem.
Dobra, ja, ja chcę kolejny.
Nie, ja, ja biorę wszystkie.
Aha.
Wiesz to, wiesz to, wiesz to? Chciałbyś tak, chciałbyś tak, jest, nie? No.
Zaraz zobaczymy.
<laughs>
Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, żebyś tego totemu nie stracił przypadkiem. <laughs> Dobra, gdzie oni są?
Właśnie nie. Ej, co jest? Kusza enchantowana.
No wiem, z tego... tego.
O! Chłop z kuszą na robię.
Okej.
Gdzie teraz się pojawią, mili panowie? Teraz mi się wydaje, że będzie dwóch tych z totemami.
No. Tego...
Tutaj z przodu.
Widzę ich. Dobra, biorę tego z totemem na mnie.
Wow!
Ej, dobra, dużo ich trochę.
No.
Zabiję tego z totemem. Mam totem. Oj, dobra, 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 panowie.
Ej, oni trochę biją, oni trochę zaczęli bić.
Bijecie. <laughs> Zaczęli się ruszać.
Nasza wioska tego nie przeżyje. Myszki nie biją najgorsze.
Oni już mają jakieś doświadczenie w tej grze.
<laughs> No.
Ale i tak, jest łatwo. Gdzie są te duszki? To jest tragedia.
Lawa jest dobra na te byki. Zobaczyłem.
Niby nie jest najgorsza, nie? Ale wydaje mi się, że po prostu mieczem jest. Ej, mam Fire Resistance na trzy minuty.
O.
Wypiję. Nie wiem w sumie po co. O, jest dwójka już. Tru- Trzy z totemem są.
Dobra, dobra, panowie, spokojnie.
I dobra, oni dużo biją. Ja nie wiem, ja nie zakładam totemu.
<laughs> Ja biję się z tą świnią.
Ała! Mam trzy serca. I goni mnie świnia.
Palam ją w lawie.
I czemu ta świnia tak odpycha? Ała!
Nie wiem, ale mam trzy serca.
Nie wiem, ale ja ginę.
Ja też. <laughs> Idę ci pomóc.
Dobra, uciekłem poza mury.
Villagerów nam zabijają.
O! To?
Tak nie będzie. Nie moich villagerów.
Ej.
Jednego zabili.
O! O! O mój Boże!
<laughs>
Trzy serca mam.
Dobra, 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 oni się już ruszają.
Ej, zabiłeś tych z totemami? O! Pomocy!
Nie, oni zabijają nam villagerów, dlatego... Aaaa! Ginę, mam jedno serce.
Ej, dobra, to jest... Niefajnie.
To zjadłem.
Nie podoba mi się to! Czekaj. Dobra, te...
Puszki zabijają villagerów.
Dawaj, duszki wal!
Golemy by się przydały jednak.
Wal te duszki, duszki, duszki!
Naszego... Ej! Biją villagerów!
A co za... Śmiecie.
Stawcie naszych villagerów.
Ej, dobra, czekaj, ja szukam tylko ostatniego.
Oko, a ja się zajmę tymi krasnalami latającymi. Ich tu jest dziesięciu.
Spoko, spoko. Ej, dobra, gdzie jest ten ostatni? O nie.
Szukaj gdzieś w jaskiniach.
Jakby ja powinienem słyszeć go gdzieś niby, nie? Iluż masz totemów?
Trzy.
Uuu. Nieźle, nieźle.
Dobra, ej, on gdzieś ucieknie.
To mam dwóch wieśniaków.
Dobra, mamy tam jeszcze trzech w drugiej. <gasps> Właśnie w drugiej! Ty! On tam jest chyba. O! Nie, to podnie. <laughs> Ale no, tak, wydawało mi się.
Nie jest zadymiarz.
Widy.
No i spoczko.
Musimy pozalepiać te dziury do, do kewów.
No.
To by też się przydało na przyszłość.
Poczekaj.
To jeszcze jedna fala. Idą, dobra, na tej, na, na tej zginiemy, nie?
Ej, dobra.
<laughs> O Jezu!
Wiesz co, ja, ja chyba tutaj będę zakładał totem.
Ja chyba idę do villagerów. Będę ich bronił tam. Ja full villagerów bronię, wywalone.
Spoczko.
Miarz leży. Temu nie podniosłem. Byk leży. I bo oni tu nadal wybijają.
Ej, wiedźma mi regenerację rzuciła.
Ja mam dwa serca, nie?
O! Ten śmieć z tuszkami na wielkim byku jeździ. Czekaj chwilę, bo...
Owie.
Problemy! Problemy! Ile tych tuszków?
O! <laughs>
Totem.
Totem mi padł pierwszy.
Ej, wiesz co, ja muszę też tak na wszelki założę ten totem.
Już było blisko, nie?
Zabiłem?
Ja pilnuję tych villagerów, wiedźma tam widzę.
Zabiłem.
Leży.
Ej, a oni zabijają mnie? Tuszki. Ej, dobra, te tuszki są mocniejsze niż te wszystkie pillagery. W ogóle.
Jeszcze jedna.
Koniec.
Nie, udało nam się. Dobra, widzowie, udało się zrobić rajda. E, musimy podsumować, co z niego mamy. Ile duszków?
No właśnie.
<laughs> Co jest?
<laughs> Pomóż mi.
Trochę ich tu mamy, nie?
To tam troszkę. Dobra.
Grają. Dobra, trzeba zebrać to, co leży. Okej, dobrze chyba nam poszło, bo to był najlepszy rajd.
Ile masz totemów?
O.
Miałeś trzy chyba, tak?
No miałem.
Ja mam pięć.
Taki tryhard.
Heh, mogę ci jednego dać.
Ko. <laughs> Daj.
No i...
Dzięki.
Czemu mnie uderzyłeś?
Przepraszam. <laughs> Chodź spać, co?
Widzowie, on nie wie. On nie wie. E, nie patrzę tam. Widzowie, on nie wie, on nie wie.
Eee...
To?
Dobra, idź spać, co?
No. Widzowie, on nie wie o tym, on nie wie.
Który mam gdzieś.
Na sto procent nie wie.
O, nie, dobra, czekaj.
Idź spać.
Nie mogę, bo są potwory.
Nie wiem, gdzie ja mam spać.
No, u siebie.
<laughs> Potwory tam są.
A czekaj. E, nie, wyjdź stąd!
E, co jest? Co to jest? Eee,
Wyjdź stąd!
co to jest?
Nie idź tam!
Dokąd to prowadzi?
<laughs> Idź stąd!
Co to jest?
Nie!
Dokąd to? Co to jest? Co to ma być? Ej! Co jest?
E, co tam?
Ej, czemu to jest twój domek?
<laughs> Idź stąd.
Co, co tu ro-, co?
E, co?
Eee, mam pytanie.
No nie, nie masz, idź stąd. Chodź, wr- wróć.
Co, co to jest?
Nic, chodź, wracamy, wracamy. Tutaj, tutaj nic nie ma.
Nie pillagerzy zbudowali pod moim domkiem.
Tak, właśnie.
Zasrani. O, dobra!
Widzisz, taka czarna deska?
Co ty mi to zbudowałeś pod domem?
To?
Ty mi zbudowałeś pod domem.
Nie rozumiem, o co ci chodzi. To nie ja, naprawdę. To pillagerzy musieli.
Nie no, Leszko.
No, idź spać już, idź spać. Idź spać. Idź spać. No. Idź spać!
Już, już.
No.
To co, widzowie, widzimy się w następnym odcinku już jutro o czternastej.